Cześć wszystkim, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dzisiaj jest ze mną Beniamin, może się przywitać.
E, Siema.
Dzisiaj będziemy sobie recenzować zestaw z Lidla, który dostałem na urodziny. Dostałem go już kilka dni temu, ale teraz dopiero yy, nagrywam jego recenzję. Ona raczej pojawi się na ferie, więc no. Więc przechodzimy sobie do oglądania. A więc jesteśmy już yy, przy całym zestawie i ogólnie pokażemy go od góry. Jak Beniamin będzie chciał coś powiedzieć, to tutaj wam dopowie. Tutaj jeszcze powinien być taki sznurek, na którym ludziki powinny zjeżdżać, ale go nie ma, ponieważ został zerwany. Więc ogólnie na samej górze widzimy takie drzewo i ogólnie jest tutaj domek na drzewie i tutaj mamy drzewo, które jakbyśmy budowali tak bardziej realnie, powinno przechodzić przez domek od środka, ale nie przechodzi. Ogólnie na tym drzewie znajduje się bardzo dużo liści. Ogólnie w zestawie jest naprawdę bardzo dużo liści. Ogromna ilość liści, bo tam nie wiem ile jest, ale chyba z czterdzieści albo pięćdziesiąt sztuk. Są tutaj też kłady, więc może od razu kłady omówię. Jeden kład mamy fioletowy. Hmm, mhm. Dobra, możemy z drugiej pokazać, to jest bardzo dobry pomysł.
Właśnie bardziej się opłaca.
O, i tutaj... Wow! Lol. <laughs>
Klucz wycięty?
Nie, w życiu. Nie chce mi się ciąć. Dobra, więc tutaj mamy takie otwierane. Mamy od razu też taki most z naklejkami. I kład też ma naklejone takie naklejki, takie jakieś czaszki.
O, jeszcze tu jest skrytka jedna.
No jest.
No.
W drzewie. Tam nie będę właził, bo tam nic nie ma. I ogólnie mamy tutaj też rejestrację, takie naklejone. I drugi kład jest zielony, niczym się nie różni, jest dokładnie taki sam jak ten. Tylko że od tego odpada jedno kółko, nie wiem czemu, ale no. I też, tylko ma tutaj też takie szare rejestracje, no i jest zielony.
No ale ogólnie zestaw bardzo fajny, no bo jest nawet podobny do Lego i kompatybilny. Tak samo te kłady fajne bardzo.
No i, no i jak za cenę ilu tam czterdzieści pięćdziesiąt złotych, to za siedemset ileś elementów to jest naprawdę mało.
Mhm.
Więc ogólnie tutaj mamy jeszcze taką drugą jakby bazę, przez którą idzie most i ta linka. I to jest o wiele więcej liści. Jest to ogólnie takie normalne drzewo, które do mostów może służyć. I ono właśnie łączy się z tym domkiem, a domek jest chyba najciekawszą częścią, więc teraz będziemy sobie go opisywać. Tylko skoczę po jakąś latarkę. Dobra, więc mamy nieprofesjonalną lampę. I ogólnie tutaj w środku się znajduje taka półeczka, krzesełko i stolik. W zestawie dostajemy tam trzy kubki, dwie buteleczki. Ogólnie w środku za dużo się nie znajduje, jest tam jeszcze naklejka z taką jakąś mapą czy czymś. O, tam. Nie, nie mogę tam trafić. O, tam. Tutaj jeszcze powinna być naklejka z mapą przy tym stole, ale już nie naklejałem. Więc jeżeli chodzi o środek, to by było tyle. Więc ja wyłączę sobie lampę. O. I ogólnie na zewnątrz Teraz prawimy stojak, o. Mamy drzwiczki i okienko, które bardzo fajnie się komponują, bardzo fajnie wyglądają i też bardzo fajną naklejkę Keep Out, która na pewno się przyda do tam moców. Mamy też tutaj taki mini karmnik dla ptaków, który też jest bardzo fajnym dodatkiem. Ładnie wygląda, ładnie się prezentuje z tym okienkiem. I też cały zestaw ogólnie pokrywają nierówno tutaj przyczepione deski. Jest też bardzo dużo elementów, które te deski przyczepiają bardzo fajnie, więc takich, o, takich, o.
No to jest...
Dobra, o.
Gdzie kupujesz te ciasteczka?
Takich o elementów. <laughs> Nie zwracajcie uwagi na mojego brata. <laughs> A więc widzimy się po cięciu. Ogólnie te klocki są właśnie przyczepione takimi elementami, czego mogliście się oczywiście spodziewać, jeżeli dłużej zbieracie Lego. Mamy też tutaj właśnie takie deski, które o, są właśnie zamontowane na takich elementach i jest tych elementów dosyć sporo, nie tylko takich, tylko też takich większych i dłuższych, więc to na pewno się przydaje. O. Więc to się na pewno przydaje. No ogólnie nie wiem, co to jeszcze więcej powiedzieć. Znajdujemy też tutaj beczkę w zestawie. O tam. O. Tam jest beczka. I tutaj też mamy taką skrzyneczkę. O tu. Ogólnie jeszcze otwiera się taki właz tutaj jest. Poza tym więcej tutaj chyba już się nic nie znajduje takiego ruchomego. No nie. O. I jeszcze jest trochę takich kamyczków, są też takie grzybki. No i poza tym więcej się już tutaj nic nie znajduje, więc... A, jeszcze mamy schody w sumie. Mhm.
No i to ogólnie jest jakby taki zestaw, można powiedzieć, nie wiem, jacy- jakichś ludzi, którzy jakimś żyją w dżungli, jakiś może survival. Nawet same kłady tak wyglądają, jakby jakieś survivalowe czy coś.
To są tacy bardziej bandyci.
No, to są bardziej bandyci żyjący w dżungli widać.
No to jest taka kryjówka bandytów trochę. I ogólnie myślę, że zestaw dosyć dobrze wygląda.
No, jakaś...
Na pewno dużo elementów jak za taką cenę. Dostałem go na urodziny, ale obstałem, że jeżeli świątynia na przecenie kosztowała sześćdziesiąt złotych, to to nie kosztowało więcej niż pięćdziesiąt albo czterdzieści. Więc ogólnie zestaw bardzo dobrze się prezentuje. No jest tutaj dużo zielonych elementów, więc do moców się przydają. No ja już bym wam dziękował za oglądanie. Do usłyszenia i cześć. Beniamin, jeszcze możesz się pożegnać.
Nara.
No papa.